Halo, witam, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry World of Warcraft, czyli lorowych opowieściach, w których staram się na bieżąco opowiedzieć wam o lore tego jakże wspaniałego uniwersum, którym niewątpliwie uniwersum Warcrafta jest. Tak czy siak, jak zapewne zauważyliście, wciąż znajduję się w Borean Tundra, ponieważ postanowiłem, że dzisiaj pokażę wam chain questów, który jest jednym z głównych chainów questów właśnie w tej lokacji, no i jest po prostu moim zdaniem niezwykle interesujący, ponieważ przedstawia nam dalszy ciąg historii Thassariana, opowiada nam o Thassarianie, o tym, co zrobił po wydarzeniach przedstawionych w prologu D K, więc mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodoba i że będziecie pamiętać o jego skomentowaniu i ocenieniu. Tak czy siak, cały ten chain questów rozpoczyna Leryssa, siostra Thassariana, która informuje nas, iż pewnego dnia otrzymała ona wiadomość od swojego starego znajomego, starego przyjaciela Williama, który stacjonował tutaj w Northrend, o tym, iż William widział Thassariana żywego. Oczywiście Larissę to zaskoczyło, ona wtedy mieszkała w Stormwind, bodajże sprzedawała ser, nie jestem tutaj teraz pewien, ale wydaje mi się, że i owszem. No to oczywiście ją to zaskoczyło, ponieważ Laryssa była pewna, że jej brat nie żyje. Ona nie słyszała nic o tym, że jej brat jest rycerzem śmierci, nie słyszała nic o tym, że służył królowi Liszowi, więc postanowiła od razu wyruszyć do Northrend, by spotkać się z Williamem, no i spytać się, gdzie ona tego jej brata widziała. Aczkolwiek w momencie, kiedy my Larissę spotykamy, dostajemy questa, by odnaleźć Williama i jak się niestety okazuje, William, no, jest już troszeczkę martwy, ponieważ no właśnie, jak widzicie, przed nami znajdują się pewne farmy. Tam właśnie stacjonował William, aczkolwiek te farmy są obecnie zdobyte przez plagę. Konkretnie to on stacjonował w kopalni, która za tymi farmami się znajdowała. Tam też znajdujemy jego ciało. Okazuje się bowiem, że zarówno William, jak i wszyscy strażnicy, no i w zasadzie większość tutaj populacji tych farm została splugawiona, została spaczona przez plagę, a ta plaga została tutaj rozprzestrzeniona poprzez zakażone zboże. Jak to zakażone zboże dostało się do w ogóle tych farm, do Valiant's Keep? No po prostu przez plagę. Plagę, która no, ma swoich zdrajców w Valiant's Keep. O tym wspominałem przy okazji poprzedniego odcinka, więc jeśli ktoś jest zainteresowany tym wątkiem, no to odsyłam do odcinka poprzedniego. Jak na razie tylko powiem tyle, że no właśnie w Valiant's Keep jacyś zdrajcy się znajdują i właśnie ten chain questów, który obecnie zamierzam robić, będzie mniej więcej nam opowiadał o tym, kto tymi zdrajcami zarządza. Tutaj warto wspomnieć, że podczas robienia questów Valiant's Keep samym, ja tutaj też nie ukrywam, że część questów z tego chainu już zrobiłem, żeby mieć pewność, że zmieszczę się tutaj w jednym odcinku właśnie z tymi wszystkimi questami. Tak czy siak na terytorium Valiant's Keep dowiadujemy się, iż grupa Thassariana nazywała się grupą samobójczą, ponieważ tutaj każda grupa miała jakąś, miała jakiś przydział, na przykład chłopaki z Darkshore, jak to mówił pewien stary weteran wojenny, którego spotkamy w karczmie, dostali przydział do Howling Fjordu, podczas gdy brygada Westfall udała się do Grizzly Hills, zaś brygada samobójców miała za zadanie zaatakować najbardziej umocniony przyczółek, najbardziej umocniony przyczółek plagi w Borean Tundra, co było, no oczywiście, było to oczywiście totalnym, totalnym samobójstwem, ponieważ nie było możliwości, by to przetrwać.
You have my attention. This with care.
No i w wyniku tego mi doszło do dezercji i ten dezerter opowiada nam o tym, iż właśnie Thassarian został, został, zostało mu przydzielone zadanie zniszczenia tego przyczółku plagi i jak się okazuje, to zadanie zlecił mu jakiś radny Talbot, który, no, Widział w nim idealnego dowódcę, przynajmniej na ten, na ten moment tak to powiedzmy.
May your nets always be.
Dowiadujemy się od dezertera, iż um, Thassarian miał tutaj się rozmawiać z tym Kaluakiem, Atalką, nie wiem, nie wiem czy dobrze wymawiam jego imię, Ataiką, przepraszam, aczkolwiek gdy docieramy do Ataiki, dowiadujemy się, iż wioska Ataika została zaatakowana przez Kvaldirów.
I will hear you.
Kvaldirów, czyli przedstawicieli rasy Vrykul, chociaż troszeczkę w innym designie, bym powiedział. Jak widzicie, Kvaldirzy są to tacy Vrykule, tylko że mórz. Oni są istotami, które żyją pod morzem, pod, pod powierzchnią morza, pod, pod wodą. Tam pełnią funkcję takich, bym powiedział, korsarzy, którzy atakują statki, które um, zaplątają się gdzieś tam właśnie w okolicach północnych mórz, ale nie tylko. Też pod morzami, warto wspomnieć, regularnie prowadzą wojny z nagami, ale to jest temat na inną, inny czas. Tak naprawdę o Kvaldirach bardzo niewiele wiadomo, dopiero najnowsza kronika tak naprawdę daje nam jakiekolwiek informacje, plus z tego co słyszałem w Legionie również o Kvaldirach mamy się nieco dowiedzieć. Jednakże w momencie, jak już wspomniałem, gdy my tutaj docieramy do tej wioski, dowiadujemy się, że wioska jest zaatakowana. Oczywiście my nie musimy wcale tym Kaluakom pomagać. Jeśli ktoś się w ogóle zastanawia, jakim są Kaluaki, to to jest właśnie ta dziwna rasa, to są te tuskarze, tak oni się nazywają fachowo, to jest ta dziwna rasa morsoludzi, no bardzo nastawiona na łowiectwo i bardzo szamanistyczna swoją drogą. I tak jak wspomniałem, nie musimy im wcale pomagać, ja po prostu chcę im pomagać. Tak czy siak od tego Kaluaka dowiadujemy się, iż Thassarian ruszył dalej w kierunku, w kierunku Death Rise, tak to się chyba nazywa, czyli gdzieś tutaj. I gdzieś tam podobno rozbił obóz, więc już niedługo odkryjemy tak naprawdę, co z tym Thassarianem się stało. Jak na razie wiemy tylko tyle, że został wysłany przez radnego Talbota, na, by prowadzić ekspedycję, która miała na celu, celu zniszczyć największe umocnienia plagi w Borean Tundra, czyli Walling Ziggurat, tak to się chyba nazywało. Zresztą niedługo się przekonamy. Warto także wspomnieć, iż Thassarian zgodził się na tę misję, głównie dlatego, iż po raz pierwszy w swoim życiu, a w zasadzie nie życiu równocześnie, ponieważ on już jest martwy, jak wiem, bo jest rycerzem śmierci, został doceniony, ponieważ gdy był, ja o tym opowiadałem przy okazji lorowych opowieści numer dwa, więc odsyłam tam, jeżeli ktoś jest bardziej zaciekawiony historią Thassariana, aczkolwiek ja tutaj przypomnę, że w momencie, kiedy był jeszcze żywy, no to marzyło mu się zostać dowódcą, aczkolwiek wtedy powiedziano mu, iż on nie nadaje się na dowódcę, on jest typem człowieka, który ma wykonywać rozkazy, a nie dowodzić. No i to niestety troszeczkę, troszeczkę Thassariana no, załamało. W wyniku tego um, popadł w malutką depresję, aczkolwiek w końcu, w kulminacji jego historii udało mu się no, objąć dowództwo nad jakimś oddziałem i on du- z dumą wyruszył na północ, by wykonać to swoje zadanie, które no, wszyscy uważali za samobójcze, zaś on chciał udowodnić, że samobójczym wcale być nie musi. Jako także ciekawostkę powiem, że cały ten chain quest, cały ten ciąg questów, który tutaj teraz wykonuję, jest przedstawiony w mandze o nazwie Death Knight. Oczywiście mangi są na samym końcu, jeżeli chodzi o lore Warcrafta, więc tutaj trzeba brać, brać to pod uwagę, aczkolwiek no mimo wszystko, mimo wszystko Warto wspomnieć o tym, iż ten chain questów jest przedstawiony w tej mandze i jest on przedstawiony w taki sposób, że po prostu eliminuje udział gracza w tym.
Let us Stay warm.
Pokazuje po prostu to wszystko ze strony Thassariana. Nie, nie pokazuje tam żadnego Random Hero of Azeroth, jak ja to nazywam, czy tam Random Death Knight of Azeroth w moim przypadku. I zamiast tego pokazuje to wszystko z perspektywy samego Thassariana. A jednakże tutaj teraz już Kaloakom mniej więcej pomogłem. Chain questów tutaj w tej wiosce w Kaskali dalej prowadzi do tego, iż musimy rozprawić się z przywódcą Kvaldirów. Jak widzicie, Kvaldirzy pływają na takich dziwnych łodziach, które przypominają łodzie wikingów. Tak jak wspomniałem, oni żyją pod powierzchnią wody, ale mimo wszystko potrafią także budować statki i pływać na powierzchni wody, co uprzykrza życie bardzo wielu mm, ekspedycjom przymierza, które chcą dostać się do Northrend czy też do Kalimdoru. No bo zauważmy, że tutaj ocean jest naprawdę, naprawdę spory. Więc Kvaldirzy mają tutaj z czym walczyć. Jaka jest konkretnie historia? No tego dowiemy się tak naprawdę dopiero przy, dodatku, przy okazji dodatku Legion. Ja z kroniki nie za bardzo pamiętam, czy tam było coś o Kvaldirach powiedziane, ale szczerze powiedziawszy, czy to jest aż takie teraz ważne? Moim zdaniem nie. Zamiast tego udamy się właśnie w kierunku Thassariana, a przynajmniej postaramy się odnaleźć jego, no, jego oddział, ponieważ jak pamiętajcie, jak pamiętamy, on został, jemu zostało przydzielone zadanie zniszczenia umocnień plagi właśnie tutaj na północy. No i te umocnienia plagi już w zasadzie widzimy. Widzimy Naxxanar, które no, jest tytułem dzisiejszego odcinka. Widzimy także ten zigurat, o którym mówiłem. No i jesteśmy w obozie Thassariana. Obok widzimy jego konika, nazywa się Dusk. Zaś tutaj mamy no, dwóch przedstawicieli jego oddziału, ponieważ jak się okazuje, z całego oddziału Thassariana przetrwali tylko dwaj piechurzy.
You need something?
Jeden zdezerterował i z nim rozmawialiśmy w Valiant's Keep. Zaś od tego, od tego, tego, tego tutaj kaprala dowiadujemy się, iż no, sytuacja jest naprawdę, naprawdę fatalna, ponieważ Thassarian udał się tam do Ziguratu, zaś oni tutaj zostali sami i są otoczeni teraz przez wojska plagi, więc naszym zadaniem jest oczyścić drogę tym kapralom.
Have a good one.
Oni muszą czuć się bezpiecznie, musimy im uratować tyłki, no bo oni sami sobie nie poradzą. Tak więc teraz musimy zabić aż siedem tych dziwnych abominacji, czyli Zigurat Defenderów, by dostać się, przebić się prosto do Thassariana, do środka, do tego dziwnego Zigurata i poznać tak naprawdę cel jego misji, który no jest y, troszeczkę inny niż początkowo mógł zakładać, ale o tym za chwilę. Najpierw skupmy się na rozwalaniu tych wszystkich abominacji. Jako ciekawostkę mogę także powiedzieć, iż za większością tych abominacji stoi profesor Putricide. W rajdzie Icecrown Citadel mamy takiego bossa, który nazywa się profesor Putricide, on tam ma własne laboratorium i z obserwacji można wywnioskować, iż to najprawdopodobniej on stoi za stworzeniem wszystkich tych abominacji, za stworzeniem plugas, za stworzeniem wszystkiej całej tej plagi. Zresztą w momencie, kiedy go atakujemy, on mówi nam o tym, iż właśnie udało mu się udoskonalić plagę w taki sposób, by zniszczyła ona wszelkie życie na Azeroth. Swoją drogą też ciekawe jest to, iż w zasadzie w momencie, kiedy my zaczynamy historię Wrath of the Lich King, Arthas ma już taką siłę bojową, że gdyby odpalił całą swoją plagę na Azeroth, to zniszczyłby cały świat. Nikt nie mógłby się z tym równać, a jedynym powodem, dla którego Król Lisz tego nie zrobił, jest właśnie Arthas, który gdzieś tam wewnątrz tego Króla Lisza wciąż walczy o swoją duszę, która no po prawdzie została już przeżarta przez ostrze mrozu, ale on wciąż nie pozwala Królowi Liszowi na zrobienie tego, tego, co on sobie życzy. Tak czy siak, jak widzicie, ja już zabiłem wszystkich obrońców Ziguratów, więc wracamy do tego pana tutaj. Mam nadzieję tylko, że ten kapral da mi kolejnego questa, że nie będę musiał wbijać kolejnego poziomu za chwilę, bo jak będę musiał wbijać, to byłoby bardzo smutne.
Hey there.
Och, na szczęście nie muszę.
See you around.
Tak więc udajemy się teraz do Zigurata, by porozmawiać z Thassarianem, bo skoro już uporaliśmy się z obrońcami Ziguratu, no to trzeba udać się do samego Zigurata i zobaczyć, cóż takiego Thassarian tam czyni. No dobra, gdzie tutaj było to wejście? Jest i wejście, a w środku jest i Thassarian, który, jak wiecie, ma już nieco inny pancerz niż miał w prologu D K. Wynika to z faktu, iż, jak mamy powiedziane w mandze, on nie chciał mieć na sobie pancerza, który był splamiony krwią niewinnych istot. Chciał zapomnieć o tym, co zrobił, kim był i dlatego postanowił po prostu ubrać się w inny secik. Czy ten secik jest lepszy od starego? Dyskutowałbym. Dyskutowałbym, wygląda strasznie, ale to nie jest czas i miejsce na to. Obok niego znajduje się jego wierny kompan Lurid. Lurid powstał podczas ataku właśnie na ten Zigurat, ponieważ w mandze Death Knight mamy opisany dokładnie atak na ten Zigurat. Widzimy tutaj, że Thassarian wraz z oddziałem się tutaj wbija, większość oddziału została wymordowana, zaś ten, no, starając się jakoś um, przebić do środka tego Zigurata, po prostu wskrzesił jednego z martwych kultystów i stwierdził, że nazwie sobie tego szkieleta Lurid. Od tej pory Lurid stał się jego, no, takim wiernym kompanem. Teraz od Thassariana dowiadujemy się, iż um, tu przed nami znajduje się Lisz, który no, ma bardzo ważne informacje dla Thassariana, aczkolwiek nie chce on, nie chce on się tutaj z nim dogadywać, ponieważ no, Tanatal, czyli tutaj ten Lisz, który przed nami stoi, on nie czuje bólu, więc Thassarian w żaden sposób nie może go zmusić do, do mówienia. Dlatego rozkazuje nam teraz, byśmy znaleźli filakterium tego lisza, ponieważ każdy lisz ma swoje filakterium. Dopóki to filakterium istnieje, dopóty Lisz nie może zostać zniszczony. Taka sama sytuacja miała miejsce z Kel'Thuzadem i tak jak mówiłem właśnie, każdy lisz ma swoje filakterium gdzieś ukryte, aczkolwiek Thassarian, który pracował dla Plagi, wie, że lisze zazwyczaj trzymają filakterium bardzo blisko, żeby mieć pewność, że nic temu filakterium się nie stanie. No i dlatego wysyła nas o właśnie w to miejsce, gdzie na dnie tego tej dziwnej zadawki, tej, tego dziwnego jeziorka znajduje się właśnie filakterium, które o właśnie jest chronione przez różne szkielety, dziwne, dziwnego guardiana cienia oraz jeszcze Jeszcze, jeszcze więcej dziwnych stworzeń. Tak czy siak, my tego Guardiana oczywiście niszczymy, zabieramy filakterium, no i wracamy do Thassariana, by ten mógł zacząć torturować rzeczywiście już tak fizycznie tego lisza, no bo dopóki, tak jak wspomniałem, tego filakterium nie miał, dopóty nie mógł z tego lisza nic wyciągnąć. Teraz, gdy będzie zagrażał mu zniszczeniem filakterium, czyli zniszczeniem jego jestestwa, no Kel'Thuzad, przepraszam, przepraszam, nie Kel'Thuzad, tylko Tanatal w tym wypadku, czyli ten lisz, zacznie nam mówić, ponieważ, jak tutaj też warto wspomnieć, Thassarian postanowił zaatakować miasto Enkelad, czyli to dziwne Temple City of Enkilah, przepraszam, nad którym lata właśnie to wspaniałe Naxxanar, a konkretnie no właśnie on chciał się dostać tam do tego Naxxanar, ale musi dowiedzieć się, jak się do tego Naxxanar dostać. No i teraz od tego Tanatala dowiemy się, i żeby dostać się do tego, do tego, tego, tego Enkilacha, Trzeba wykonać kilka bardzo ważnych rzeczy, aczkolwiek żeby w ogóle te rzeczy wykonać, no trzeba przede wszystkim się do tego Enkilacha dostać, więc dostajemy kolejny tak naprawdę quest, który polega na tym, by wbić się do środka, no i zacząć, <laughs> no i zacząć masakrować wszystkie oddziały plagi, które tam się znajdują. Zresztą sam quest nazywa się kupienie nieco, kupić nieco czasu, ponieważ no właśnie to mamy zaraz zrobić. Mamy kupić Thassarianowi nieco czasu, aż ten wyciągnie od tego Lisza informację o tym, jak dostać się do tej latającej fortecy, ponieważ no zależy na tym, by tę latającą fortecę zniszczyć, gdyż to właśnie stąd plaga dowodzi wszystkimi swoimi operacjami na terytorium Borean Tundra, więc teraz my no mamy bardzo takie sztampowe zadanie z cyklu no idź i wymorduj wszystko, co widzisz przed sobą. Smutne, smutne, no ale jednak nic na to nie poradzimy. Możemy do pomocy przyzwać swojego towarzysza, Lurida, ponieważ Lurid tutaj został nam wysłany w celach niesienia pomocy. Oczywiście w moim przypadku on nie jest mi tutaj zbytnio potrzebny, z tego względu, iż ja mam Heirloom na sobie, więc niszczenie tych stworzeń nie jest jakoś mega trudne. Mimo wszystko, mimo wszystko sobie go przyzwałem, byście zobaczyli, jak ten Lurid nam tutaj pomaga. Tak więc przebijamy się teraz już w głąb tego miasta. Mam nadzieję, że zdążę wam pokazać cały ten chain quest, no bo nie ukrywam, że chciałbym wam pokazać końcówkę tego questa, no ale nie wiem, czy, nie wiem, czy, nie wiem, czy zdążę, nie wiem, czy zdążę, bardzo bym chciał, ale nie wiem, czy zdążę. Mam nadzieję też, że odcinek nie będzie trwał trzydzieści minut, no bo wtedy będzie bardzo trudno mi go wrzucić na czas. A tego, a tego, tego, tego bym nie chciał, by się ten odcinek spóźnił. Okej, już sześć stworzeń zabitych, jeszcze Matko Bosko czternaście. No właśnie, tak jak mówiłem, to był główny problem w Wrath of the Lich King, raczej questów w Wrath of the Lich King. Jak widzicie, historia tutaj jest naprawdę ciekawa, ponieważ nie ukrywajmy, no możliwość pomagania Thassarianowi, no i eliminowanie wojsk plagi na terytorium Northrend jest naprawdę ciekawe i jest to taka kontynuacja historii The Frozen Throne, aczkolwiek same questy gameplayowo nie są zbyt dobre. Mówiłem przy okazji poprzedniego odcinka bodajże, że nie wiem, kto stoi za questami w Wrath of the Lich King, aczkolwiek ktoś napisał w komentarzach, że za tymi questami stoi Kozak. No właśnie, tutaj nie mam pewności, czy Kozak stoi za tymi questami. Zarówno ja, jak i mój znajomy troszeczkę się tym tematem zainteresowaliśmy, no i wychodzi na to, że właśnie za questami we Wrath of the Lich King Kozak chyba jeszcze nie stał. On dopiero w Kataklizmie był odpowiedzialny za questy, a konkretnie za końcowe lokacje kataklizmu, które są naprawdę wyśmienite i mam nadzieję, że je zdążę pokazać na przestrzeni lorowych opowieści. Aczkolwiek za questami w Wrath of the Lich King też nie stał Afrazabi, czyli ten koleś, który był odpowiedzialny za najgorsze questy w WoWie. Tutaj mi się wydaje i mojemu znajomemu też, znajomkowi powiedzmy też, że za questami we Wrath of the Lich King stał koleś, którego nazywałem Blue Shirt Guyem. Bardzo możliwe, że to właśnie on za nimi stał, czyli taki troszeczkę no-name, który jest chodzącym guru lore Warcrafta. I to widać właśnie w tych questach, że to miałoby sens, ponieważ te questy są naprawdę przesiąknięte lore. Tutaj mamy naprawdę wiele nawiązań do starych części i mamy wiele odpowiedzi na pytania, które nurtowały nas aż do czasu Wrath of the Lich King.
No oczywiście ja teraz nie będę tutaj starał się wam wszystkie te, wszystkich tych pytań przytoczyć oraz wszystkich odpowiedzi, ponieważ nie na tym, nie, nie na tym polega ten materiał. Ten materiał ma wam po prostu przybliżyć lore Warcrafta, które mam nadzieję wam się, wam się podoba. Też przepraszam za to, że ten quest jest taki nudnawy, że po prostu biegam i masakruję, aczkolwiek no też nie ukrywam, że jeżeli chcę wam pokazać cały ten chain quest questów, to muszę takie właśnie też nudnawe questy porobić, a przy okazji też troszeczkę poziomu mi się wbije. Można wykorzystać ten czas, który tutaj, który tutaj poświęcam na mordowanie tych wszystkich guli, na troszeczkę poopowiadanie wam na temat samej mechaniki WoWa, ponieważ widziałem pytanie odnośnie w ogóle abonamentu, odnośnie tego, jak to w WoWie wygląda, jeżeli chodzi o abonament, więc no, mogę wam wytłumaczyć, iż wygląda to tak, iż kupujecie na początek, znaczy najpierw w ogóle zacząć od startera. Macie coś takiego jak możliwość pobrania wersji trial WoWa. Na tej wersji trial możecie expić do poziomu dwudziestego. Gdy wbijecie na poziom dwudziesty, możecie zaopatrzyć się w pełnoprawną wersję, przy czym tutaj zalecam do kliknięcia w link, który pokazuje wam się przy ekranie wyboru postaci, ponieważ wtedy macie zniżkę na zakup, nazwijmy to takiego startera, takiego, takiego edycji starter, czyli tam w tej edycji starter macie podstawową wersję gry plus wszystkie dodatki aż do Mist of Pandaria włącznie, czyli nie ma tam Warlords of Draenor. No i w momencie, w momencie zakupienia tego za bodajże, za bodajże chyba trzydzieści złotych około, dostajecie zarówno właśnie te wszystkie dodatki, jak wspomniałem, jak i jeden miesiąc abonamentu za darmo. Po tym miesiącu musicie niestety kupić kolejny miesiąc abonamentu, plus jeżeli chcecie mieć pełnię rozgrywki, musicie zakupić jeszcze Warlords of Draenor, który kosztuje około stu złotych, chociaż pewnie teraz już troszeczkę staniało. Pewności nie mam, tak czy jak widzę, że już wymordowałem te dwadzieścia plugastw, więc wracamy do Thassariana, by go o tym poinformować, ale no wracając, musicie kupić właśnie to Warlords of Draenor, które tam albo kosztuje sto złotych, albo już staniało do pięćdziesięciu, pewności nie mam. No i w momencie, gdy kupicie to Warlords of Draenor, to nie daje wam dodatkowego miesiąca abonamentu, więc jeszcze wtedy musicie kupić sobie dodatkowy abonament, jeżeli tamten darmowy miesiąc wam się już skończył. I abonament kosztuje na dwa miesiące też koło stówy. Czasem nieco ponad stówę, czasem koło stówy, to zależy gdzie kupujecie, kupujecie i akurat w jakim okresie. Więc musicie liczyć, że jeżeli chcecie grać w WoWa, to musicie co dwa miesiące wydawać sto złotych mniej więcej na abonament. Plus, gdy wyjdzie dodatek Legion, bardzo możliwe, że trzeba będzie kupić zarówno Warlords of Draenor, jak i Starter Edition, jak i jeszcze Legion, żeby cieszyć się w całości grą. Aczkolwiek tutaj pewności nie mam, czy Warlords of Draenor nie zostanie dodane do startera, tak jak to miało miejsce z Mist of Pandaria. Oczywiście może tak być, ale może też tak i nie być, ponieważ no jednak Warlords of Draenor był naprawdę drogim dodatkiem i nie ukrywam, że ja miałbym troszeczkę bólu dupy, gdybym dowiedział się, że Warlords of Draenor nagle zostaje dodany do starter packa, ponieważ wtedy by się okazało, iż niepotrzebnie to Warlords of Draenor w ogóle kupowałem, które no jest dodatkiem jakim jest, ale to nie jest temat i miejsce, by o tym rozmawiać. Zamiast tego skierujmy się ponownie do tego miasta Temple City of Enkinach, ponieważ dowiedzieliśmy się już od tego Lisza, jak dostać się do Naxxanaru. Musimy otrzym-, musimy odzyskać trzy zwoje, które znajdują się w posiadaniu trzech wysokich kapłanów, high priestów po angielsku. Jeden ma Androtrach, Andorat, przepraszam, drugi ma Nafreset i trzeci ma Taletska, więc teraz musimy udać się do y, takich właśnie kilku lokacji.
w których znajdują się ci kapłani. Jak widzicie, przede mną znajduje się pierwszy kapłan, jest to Nerubianin, który, no, żeby w ogóle móc zacząć z nim walkę, musimy zniszczyć te dwa kokony, które znajdują się za nim. Przy okazji też warto zauważyć, że te, ci Nerubianie są już troszeczkę silniejsi od tych, z którymi walczyliśmy na zewnątrz, więc tutaj trzeba troszeczkę się spiąć, trzeba spiąć pośladki i nie dać się zabić, bo gdybym umarł teraz na przestrzeni robienia tych questów, to na pewno ten odcinek wydłużyłby się do trzydziestu minut, a tego nie chcę. Okej, rozwalamy pierwszy, rozwalamy drugi kokon. Tym samym możemy rozpocząć walkę z tym High Priestem Talek K, który posiada zwój numer jeden. Zabieramy więc zwój numer jeden, no i idziemy do kolejnego priesta. Pamiętajmy, te zwoje pozwolą nam na przeteleportowanie się do właśnie tej nekropolii, ponieważ, no nie ukrywajmy, Naxxanar to jest po prostu nekropolia. Ci, którzy grali w Warcraft trzy Reign of Chaos albo The Frozen Throne, zapewne wiedzą dokładnie, czym nekropolie były. No, w World of Warcraft wyglądają one dokładnie tak. Oczywiście nie mylcie Naxxanar z Naxxramas, ponieważ jest różnica między Naxxanarem a Naxxramas. Pewnie teraz niektórzy mówią, o niedźwiedziu, niedźwiedziu, co chwilę się mylisz, mówisz Naxxanar, a nie Naxxramas. Nie, nie, Naxxramas i Naxxanar to dwie różne rzeczy, to w ogóle inny świat, inne światy. Naxxramas jest największą nekropolią, to już jest praktycznie czarna cytadela, jest to siedziba Kel'Thuzada, która jest naprawdę, naprawdę ogromna. Naxxanar to jest taka malutka nekropolia, która pełni właśnie funkcję bazy wypadowej tutaj um, dla wojsk plagi w Borean Tundra. A jednak muszę udać się tutaj na górę, ponieważ gdzieś tutaj na górze bodajże znajduje się kolejny kapłan, High Priest, tym razem Androrat, który jest, jak widzicie, umarłym elfem, czyli najprawdopodobniej jest po prostu San'lynem. O San'lynach opowiadałem przy okazji chyba pierwszego odcinka lorowych opowieści. Kto nie pamięta, no to już przypominam, że są to po prostu przedstawiciele plagi, którzy powstali w wyniku wskrzeszenia, a czyli ożywienia wojsk Kael'thasa, które udały się do Northrend, by zniszczyć Króla Lisza. To są wydarzenia przedstawione w, w dodatku The Frozen Throne do Warcrafta trzy, więc również zachęcam do zapoznania się właśnie z tamtym R T S-em. To naprawdę na wiele pytań Wam odpowie. Okej, zabijamy naszych wrogów. Czy ja mogę usiąść na gryfa? Halo, halo, widzę, że nie mogę usiąść na gryfa. Jest to naprawdę smutne, ponieważ mam gdzieś jakiegoś combat buga i nie wiem teraz, co mam z tym zrobić, jak się tego combat buga pozbyć. No dobra, może będę biegł przed siebie i jakoś uda mi się tego combat buga mm, pozbyć, aczkolwiek, no nie ukrywam, jest to bardzo irytujące, ponieważ wydłuża sztucznie odcinek, przez to, że teraz muszę biegać, nie mogę wsiąść na... O, właśnie gryfa. W końcu combat bug się y, od, odkombacił, odkombacił. Dobra. Wlatujemy do trzeciej lokacji, zabieramy trzeci zwój, ponieważ potrzebujemy aż trzech zwojów do przedostania się do wnętrza Naxxanaru. Jak widzicie, żeby obudzić trzeciego tutaj strażnika, trzeciego High Priesta, musimy zabić tych nekromantów, chciałem powiedzieć, znowu Kel'Thuzadów, nekromantów, którzy znajdują się dookoła. Swoją drogą zauważcie, że ci nekromanci wyglądają identycznie jak ci w Warcrafcie trzy, więc no właśnie w WoWie jest to fajne, że tutaj mamy mnóstwo nawiązań do po prostu tego, co widzieliśmy w Warcrafcie trzy The Frozen Throne i Warcrafcie trzy Reign of Chaos. Widzimy tutaj jednostki, które mają modele właśnie takie, jak miały w R T S-ie. Widzimy tutaj, um, widzimy tutaj lokacje, które są bardzo podobne do tego, co widzieliśmy w Warcrafcie trzy, no i budowle, które również przypominają wyglądem to, co pokazało nam, pokazała nam strategia swego czasu. Okej, mam już ostatni zwój, więc teraz znów wracamy do Thassariana. To jest właśnie głupie w mm, tych questach we Wrath of the Lich King, że my tak biegamy w jedną i drugą, drugą, drugą stronę, przez co mamy właśnie to sztuczne wydłużenie. W Kataklizmie rozstrzygnięto to tak, że zazwyczaj w takich momentach, kiedy rzeczywiście nasz zleceniodawca questa znajdował się gdzieś daleko, no to my byliśmy odsyłani na tę misję razem z jakimś tam radiem, czy czymś takim, że wtedy mogliśmy bezpośrednio tego questa oddawać za pomocą takiego radyjka, który mieliśmy ze sobą. W Warlords of Draenor podeszli do tego jeszcze inaczej, rozłożyli te questy w taki sposób, że w zasadzie jest ich troszeczkę mniej, ale są one tak zbudowane, że dają mnóstwo, mnóstwo satysfakcji, dają nam naprawdę dużo, dużo kontentu, ponieważ no, sporo zajmują, żeby, sporo zajmuje, żeby je zrobić, ale nie w sensie takim, że musimy dużo biegać, tylko po prostu widzimy dużo takich przerywników filmowych, widzimy dużo jakichś tam rozmów między postaciami i tak dalej, i tak dalej. Tak czy siak dzięki tym trzem zwojom teraz możemy dostać się do Naxxanaru, no i tym samym dostajemy kolejne zadanie, już jedno z ostatnich, czyli Last Rites, które polega na tym, by dostać się na szczyt Naxxanar, gdzie mamy spotkać się razem z Thassarianem. W komiksie, raczej mandze Death Knight, cała ta sytuacja jest przedstawiona w taki sposób, iż Thassarian sam, bez żadnego, żadnej pomocy, bez żadnego random hero of Azeroth udaje się do tego Naxxanaru, by raz na zawsze się uporać z zagrożeniem ze strony tamte, bez zagrożenia ze strony tej lokacji. My jednak, my jednak, no tutaj widzimy w World of Warcraft tak naprawdę akompaniujemy Thassarianowi, który mówi nam, iż musimy udać się na ten ołtarz, tym ołtarzem przeteleportować się na samą górę, przebić się na samą górę i tym samym, i tym samym no, zakończyć zagrożenie tej, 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 tej nekropolii w Borean Tundra. Też kolejna ciekawostka, w mandze Death Knight jest dokładnie przedstawiona walka Thassariana z tymi tutaj oto magami, ponieważ może to są i zwyczajne moby, ale ci, którzy rysowali tę mangę, widać było, że są naprawdę zapalonymi graczami WoWa, w wyniku czego w momencie, gdy się tę mangę czyta, to nie sposób nie zauważyć, iż wszystko, co tam widzimy, jest tak naprawdę przerysowane prosto właśnie z tego chaina que-, chainów, chain questa, przepraszam. Okej, jestem już na szczycie. Tutaj musimy porozmawiać z Thassarianem, by dowiedzieć się, kto tak naprawdę przewodzi kultystom, którzy, no, jakiś czas temu skazili Valiance Keep, ponieważ właśnie tutaj, od, tutaj odzyskamy wszystkie odpowiedzi, ponieważ to właśnie stąd ten kultysta dowodzi swymi, no, kultystami, tak to nazwijmy. Tak więc idziemy razem z Thassarianem, by przekonać się, co kryje prawda. Halo, halo, jest tu kto? Halo, halo. Idzie i Król Lisz, a raczej jego image. Zaś po drugiej stronie pokazuje się, no właśnie, Counselor Talbot, czyli radny Talbot, który zlecił Thassarianowi całą tę misję. Też widzieliście go przy okazji poprzedniego odcinka, on dawał nam także inne misje. Tak, to on jest tym zdrajcą, to on jest tym przywódcą kultystów, aczkolwiek tak naprawdę on nawet nie jest człowiekiem, on jest księciem Valanarem, czyli mistrzem iluzji, jest on przywódcą San'linów.
My liege, the infiltration and control of the Alliance power structure by our cultists is well underway.
Hmm? Ktoś coś powie?
The power you've bestowed upon me has granted me great mental influence over human minds. I bear these offerings as proof of my progress.
Generał Arios to jest dowódca, a Larysa to jego siostra. <laughs>
What have you done to my sister? You motherless elf scum!
Te disy.
Now this is a surprise, Thassarian. I hadn't heard from Mograine or the other Death Knights for months. You've come to rejoin the Scourge, I take it.
I would sooner slit my own throat. You will pay for what you did to your own men, Arthas. For what you did to me! I swear it!
Allow me to take care of the intruders, Lord. I will feed their entrails to the maggots.
Do not fail me, San'lyn. Return to Icecrown with this fool's head, or do not bother to return.
Yes, my lord.
No i dowiadujemy się, że to właśnie książę Valanar, którego spotkaliśmy przy okazji prologu D K, był tak naprawdę, tak naprawdę radnym Talbotem, to on zaraził Valiant's Keep, to on był tym szpiegiem króla Lisza wewnątrz Valiant's Keep. No i warto wspomnieć, że w mandze Rycerz Śmierci całą tę walkę Thassarian wygrywa sam, a wygrywa ją za sprawą po prostu zaklęcia, które, które nakłada na tego księcia Valanara, które sprawia, iż zadaje on ból sam sobie. Wiem, jak to brzmi, ale no tutaj musicie przejść mangę mm, Rycerz Śmierci, by jakoś to zrozumieć. My jednak po dłuższej walce pokonujemy. Pokonujemy Valanara i tym samym widzimy końcówkę właśnie.
Thassarian, you're alive!
My head won't stop spinning.
Larissa, you're all right.
I thought... I thought you were dead.
Make it quick. Another time. I cannot return home with you just yet, Laryssa. I am not quite done with the Scourge.
Don't leave me again! You want to fight for your country, but they don't even want you. They sent you here to die!
Prawda.
You might be right, sister. My obligations to my land and king have been fulfilled. But there is something that I still owe to myself.
I know that look in your eye. I'm not going to be able to talk you out of this. If you die on me again.
Do not worry.
Yrsa. I will come back to you when I am done. Nothing in the world will stop me from coming home to the only family that I have left.
No i tak kończy się chain questów Borean Tundra. To jest właśnie główny chain questów, które ten, ta lokacja ma nam do zaoferowania. Oczywiście, tak jak mówiłem przy okazji poprzedniego odcinka, mamy tutaj do czynienia także z questami związanymi z wojną Nexusa, mamy tutaj zwią-, mamy także tutaj questy związane z gnomami oraz ich problemem na północy, aczkolwiek właśnie ten chain questów moim zdaniem jest tutaj chyba najważniejszy, ponieważ przedstawia historię Thassariana, tego, co się z nim stało, tego, kim są rycerze śmierci, dlaczego są jacy są, no i tak naprawdę pokazuje nam, no, kulminację tej historii, która zaczęła się w Valiant's Keep, czyli historii, która opowiadała nam po prostu o tym, jak przymierze uporało się z nekropolią, która zagrażała tutaj siłą przymierza w Borean Tundra, więc moim zdaniem quest był naprawdę zacny, no i warto było grać w przymierzu tylko po to, żeby zobaczyć końcówkę tego questa, czyli spotkanie Thassariana ze swoją siostrą, której nie widział od czasów trzeciej wojny. Moment naprawdę przedni, moment naprawdę, bym powiedział, pełen emocji, feelsów, okej? Ale no my tym jakże optymistycznym akcentem możemy chyba zakończyć już ten odcinek, który jest wystarczająco długi. Też warto wspomnieć, że w mandze Rycerz Śmierci zaraz po tych wydarzeniach Thassarian skierował się w kierunku Icecrown, ponieważ on... Zresztą tam cała manga jest napisana w taki sposób, że Thassarian co chwilę ma jakieś rozmyślania na temat tego, kim jest, dokąd zmierza, czy powinien robić to, co robi i tak dalej, i tak dalej. No i na końcu mówi sobie, że nie wie jeszcze, kim do końca jest, nie wie, co ten świat ma mu do zaoferowania, ale wie jedno: powstrzyma Króla Lisza, zemści się za to, co mu zrobił i powróci do swojej siostry, ponieważ, ponieważ jej to obiecał. A jeżeli on coś obiecuje, to spełnia swoją obietnicę, tak jak kiedyś obiecał Arthasowi, że go po prostu zniszczy, co zresztą dzieje się na samym końcu dodatku Wrath of the Lich King, co również w przyszłości wam pokażę. A jak na razie dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Bye!